Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Ogrodnik jeden dwa dwa trzy, a jest ze mną.
Manek!
I, i gramy na...
Flag captured.
Znowu w Ace of Spadesa, na pewnej mapce.
Takim...
Ja na, nowa teksturka, jak zwykle. Dobra, idziemy z Mankiem. Gdzie jest Manek?
Serwer nawet jest spoko.
O. Nawet spoko.
Cześć.
Dokładnie, patrzcie, jaka snajperka.
No ping jest dobry, nie ma laksów, a i...
Nie ma takiego. O, stopping, spoko.
A i... A, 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 a i tu też, tutaj będzie też inne intro. No bo Ogro przed chwilą właśnie stworzył.
No wiutkie intro. O kur...
Od razu headshot.
Od razu zemsta.
Dzięki. No. O Jezu, ale tu się strasznie długo odradzam.
Taką bułę wrobiłem. No, dobra. To idę do ciebie, chyba zaraz tam będziesz.
piętnaście sekund musisz odczekać. O, już jestem.
Poczekaj, gdzie jesteś?
Przy takim czymś białym jakby.
To zrób obrót trzysta sześćdziesiąt.
Robię, a ty beautiful nine, o, o.
To już idę. To już idę do ciebie. To ty?
Dobra.
Nie. To... Manek, widzę cię.
Polski. Pokaż się.
Yy, idź prosto.
Eniu. Strzelasz do mnie. Siema, Eniu. Dobra.
Dobra, chodź, idziemy. I teraz Manek uważaj, bo znowu ci tak zdjął headshotem. Takim perfidnie.
No wiem.
Tylko że ja, ja cię pomściłem.
Ja to jest perfidne.
I używaj titla.
A i także, a i także Skoja niestety, co nagraliśmy odcinek, co nam pięknie wyszło, się nie jąkałem, nic, wszystko, ale niestety oczywiście coś, oczywiście film,
Oczywiście jak nakręcaliśmy z wojakiem, to wojak tak się zrobiło, że akurat nie wiem, nie wiem gdzie to mam, bo wojak... Gdzie jesteś, Manek?
coś, coś z frapsem chyba było, nie?
No coś z frapsem się stało, że po pięć sekund mnie nagrywało i przestawało. Trochę głupio było, no i nie wyszło niestety.
Ale tam spokojnie my się z tym poprawimy, więc, więc nie mówcie, że nie wiem, że, że ta seria nie żyje.
No i za niedługo będzie. Dobra, sorki, przez pomyłkę nie ten przycisk wcisnąłem, dobra. Mam czterdzieści osiem F P S-ów, to wiecie.
Laksów nie ma, serio spoko, ale wytyfy, no gdzie oni są, no bo ja tak nie chcę biegać, jak jakiś neos.
Mhm. To uważaj, Manek, tam na pewno będą.
A i jak również sobie obejrzałem filmik, to właśnie jest pierwszy odcinek, no to nie wiem czemu, ja się tam tak strasznie mi tak przycinało, nie wiem, mam nadzieję, że teraz będzie dobrze.
O kurde, nie mogę tu iść. Tam musimy iść, no tak, bo tam jest ich odrodzenie punkt. Czekaj, sprawdzę na mapę. Ty wiesz, gdzie my poszliśmy.
No jakieś zadupie zgaduję.
I to nie w ogóle gdzieś na, na sam dół mapki.
No bo jesteśmy te, no bo jak gadam, no to ja nie zwracam uwagi na nic.
Właśnie ja też. Przez pomyłkę. Fuck, tutaj też nie mogę przejść. Musimy iść najpierw do swojego, a potem do nich.
Hmm.
Chyba w tamtą stronę. Chyba w tamtą stronę będziemy.
I teraz mamy na wszystko lighta, mamy wolne, więc...
No, pierwszy dzień wakacji.
Nie, a, a, a to, to jest, to jest raczej taki pierwszy dzień w ogóle, to jest zakończenie roku jeszcze było.
Czy... Sprawdzimy, sprawdzimy, sprawdzimy was. Powiedzcie, ile my już odchodzimy do gimnazjum i z Mankiem już się niestety rzadko będziemy widzieć.
Tak. Ale na Skype to...
Ale, ale na Skype'ie zawsze będziemy nagrywać. Ko o, kurde, tam był ktoś. Ale zawsze, zawsze będą odcinki, my się lubimy i nie będziemy się hejtować.
Być. No.
Wojak, te, wojak też lubimy, pomimo że to jest trochę dziecko Neo, ale dobra, fajny kolega.
Tak. Hej, i tak.
O!
O, o widzę cię. Strzelać.
Kurde! Fuck.
Płynę do ciebie. Mm. Pudzian. Wbijam tu. Jest tam ktoś?
Nie, wiesz, nie ma, tylko że ktoś we mnie strzela.
To sorry, to przejdź, ja go zaraz zdejmę. Znaję...
Łap nate'a.
Kur!
Fuck, rzuć.
Oczywiście on najdem. No!
Ja też. Kurde! O, pięknie headshot.
Zdejmę się?
Headshot mi sprzedał.
Ta, ja go nie widzę. No zajebiście, zaraz mnie zdejmie.
Za drzewami tam jest. Poczekaj, zaraz lecę do ciebie.
No kamper zasrany!
Deducie?
Nie, ale... No wychyl główkę, wychyl, wychyl.
Czekaj, Manek, zrób obrót trzysta sześćdziesiąt.
Dostał! Dostał, pomściłem cię.
O fuck. Ktoś we mnie strzelał. Ty weź! Za mgłą! Po, proszę was, napiszcie, jak usunąć tą mgłę.
Czekaj, Jezu, się boję, bo tu...
Bardzo was proszę.
I czy w ogóle się da? Bo ja nie wiem.
Jak się da, to nie wiem, macie ode mnie suba, lajka. Ja jestem tam, wiesz, Manek, gdzie kiedyś był.
No kurwa, strzelają we mnie, strzelają! No! <clears throat> Dobra, makaki! Wyrwał chyba dwa razy headshota, nieśmiertelny, oczywiście! Co to ma być?
Dobra. Ja to chyba...
On oczywiście miał ten!
Się...
S M G i mnie dednął, a ja miałem snajperki i go nie dedłem, no.
Dostał headshota.
Oj, masz Mendo, zdjąłem go. Ale naprawdę, widzowie, gdybyście to widzieli, jaka to była malutka luka między drzewami, jak ja go pięknie zdjąłem, to naprawdę.
Dobra. Ja widziałem to. O kurde! Kur...
Kolejny Mendo.
Manek, widzę cię!
Siema.
Dobra, uważaj, ja mam proteksturkę i jest bardzo celna snajperka, dlatego ja, ja mam troszkę większą przewagę niż ty.
Każdego dedał. Ale...
Kurde, nowa, nowa mapka?
No.
To chodź do czerwonych, do czerwonych.
Gdzie, gdzie idziemy? Ok.
Co to jest? Głupia muzyczka. Nienawidzę głupiej muzyczki. Ściszej ją trochę.
Hmm.
Trójkąt. What the help?
To jest, to jest chyba coś pod labirynt cmentarny, wiesz? Bo, bo to, bo to chyba ro, robi za nagrobki.
To jest...
Albo, albo ja jestem pojebany.
Dobra. Ty to masz jakieś dziwne skojarzenia, Manek.
Wiem.
To jest jakby piekło. O fuck.
Nie, niestety za dużo horrorów oglądałem. Niestety.
Horrorów z wojakiem na czele.
Nie, <laughs> nie.
A wiecie, jaki jest dla wojaka naj, największy horror?
Bałbym się go.
Powrót, powrót, jak to się mówi?
Nie wiem.
Powrót, yy, a nie, a nie.
O.
Yy, drz, jak to się mówi?
Widzę cię.
Yy, ci co drwale, drwale dwa. Wojaka największy horror, drwale dwa.
Nie, nie no, chyba zamienimy serwa, bo naprawdę, bo... Bo to było...
Głupia mapka, ale dobra, kites. Głupia jest każda mapka.
Tak. No.
Chyba że już upiększą ją.
Tak, tak, tak jak ta gra.
Nie, nie, nie cała gra jest głupia.
No, no wiem, no wiem, ale ta gra jest bez sensu.
Bez Minecraft też nie ma sensu.
A, ale Minecraft to jest zajebisty w ogóle, epickość, czterysta. Dobra, dawaj zmieniamy serwa, bo tu, no weź odrodzi się jakimś zadupiu.
Poczekaj. Kurde.
A potem, a potem kurwa dwa razy, dwa lata szukaj.
Fuck. Dobra, Manek, poczekajmy jeszcze chwilę.
A potem dwa lata szukaj tego.
O, dwa.
Dwa lata tego miejsca, gdzie, w którym się wychodzi, żeby...
Dobra, wiem, tutaj, Manek, ty to się naoglądałeś za dużo horrorów, ja już mam pomysł, jak to przejść. Trzeba po, po prostu wziąć klocki i kopać dołem. O kurde, postawiłem.
Ale naprawdę jest tak czerwono.
Możesz to niszczyć.
Patrzę, aż tu krew jest.
Możesz to niszczyć.
Nie, niestety za dużo horrorów się oglądało, ale dobra. Headshot.
Manek, a oglądałeś kiedyś film z czerwonym kółeczkiem?
Co?
Z czerwonym kółeczkiem oglądałeś kiedyś filmy?
Nie.
Mm, ja raz. Na wycieczce jak byłem.
Ale kurwa, ale jestem Neos.
No wow, dopiero odkryłeś?
No wy ty
Mówcie, niech, ka niech każdy pisze w komentarzach, ile tak mniej więcej trwało zakończenie jego roku szkolnego.
Jak stąd niby wyjść? U nas trochę trwało. Chodź.
Ciebie nawet na tym nie było, to skąd możesz wiedzieć?
No bo tak, posłuchajcie tego, nie? No, no po prostu, po prostu no, zaspałem. Ale potem,
Skąd wiesz, on nie był na zakończeniu.
potem biegłem pół, potem biegłem pół drogi, żeby ten zdążyć odebrać, yy, no, a taki, no, te, no, no dyplom, a akurat, akurat, no, yy, pa, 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 pani akurat zamykała, no, sekretarę, to zdążyłem.
Piszcie, u kogo dziewczyny płakały na zakończeniu.
A, a u nas, a on coś płakał?
U nas wszystkie dziewczyny płakały.
Czemu?
Sk- nie wiem.
Co pojebane. No bez obrazy.
No niestety.
B, B, no, no bez obrazy nasze dziewczyny, które nas teraz oglądają.
No.
Ale to jest pojebane, no nie, załóżcie sobie Skype'ę, zadajcie się do, do kontaktów i jest wszystko pięknie, ładnie.
A. Ale man... Manek ma ładną dziewczynę. <laughs>
Chciałbyś, chciałbyś!
No a Patrycja nie jest ładna.
No ładno, ale...
<laughs>
E, po, po pierwsze, <laughs> nie, po pierwsze, po pierwsze nie mam jej w kontaktach.
No a tyle co nie masz w kontaktach, ale ma, jest twoją dziewczyną.
Ale nie znam jej.
Teraz już jej nie znasz, ale znałeś.
No, znałem, ale nie znam, to widzisz. A ja, to ja teraz się kopię.
Patrycja też płakała. Za tobą. No jaki nob!
Chciałem, chciałbyś.
Dobra, nie śmiejemy się z Manka, bo jeszcze się obrazi i co wtedy będzie?
Nie? O Jezu, wykop się wreszcie, Mendo. Bo... O.
Ja to się kopię. Ja to se kopę. Jakiś Powolski ze mną.
A i ten, a i powiedzcie mi, dlaczego mnie przerywało w tamtym odcinku? Przecież, przecież ja mikro zawsze trzymam tak samo.
Ja teraz mam ulepsz... tak jakby troszkę ulepsz... ulepszone mikro.
Masz takie samo.
Jedna wada, w której tutaj nie ma. Nie ma tutaj pochodni, które by oświetlały tunele.
Co byś w ogóle z tego Minecrafta zrobił?
No bo to jest gra pod, strasznie podobna do Minecrafta, jakbyś chciał wiedzieć.
Wiem, że jest podobne, ale no nie za bardzo.
Dobra, to rzucam nejdy, żeby były trochę szybciej kopało.
To za wiele od tego to nie wymagaj. Nie, nie no, to mapka jest dziwna.
No, my, my wymagamy o tym, żeby się z-, zamienił w Minecrafta i to jest plus, a wojak, wojak by chciał, żeby to był Metin.
No albo, albo C S. Bo
Nie, wojak, wojak to w C S A tylko na hakach jak gra, to jest dobrze. Jak na gra, to od razu zamknij tu.
od razu zamknij dupę, dobry masz wkręty, ale haki i tak dalej.
Właśnie, koleś, koleś sobie idzie normalnie, wojak się sobie czeka, on dostaje bułę, wojak od razu, ale cheater, widzieliście, ta, dobry ma wkręty.
A ja, a ja to tylko tak mówię, bo, bo, bo ja naprawdę ktoś dostał headshota z pięć razy i nie, i po prostu, no, no, no to by się pokazało, że dostał, a nie dead. No wtedy mówię, że ma haki, bo to niemożliwe.
Ale ja mam daleko jeszcze do nich.
Headshot!
Ja to do nich robię taki podkop.
To spoko, no to potem je zaprowadzisz.
W nasz, od naszej bazy przez to potem jest taka jakby...
I, ile, ile mam killi? Mam trzy. Ale, ale ty weź kogoś zabij, no bo widzowie to się zaraz nudzą. Zaraz to wyłączę, jak kopiesz.
No, no też prawda. Dobra, spoko, to ja już wychodzę na powierzchnię. Dobra, ten podkop dokończę za chwilę, ale dobra.
No, wi widzicie, Manek was uratował.
Headshot, kolejny. Yeah. Ale idę wam państwu właśnie teraz.
Hmm.
A i no, przepraszam was chyba po raz setny, że się jąkałem w tamtym odcinku, ale po prostu, no, no praktycznie pierwszy raz nagrywałem.
Nie na tej stronie. Bo to jest jąkała.
Ale teraz się nie jąkam i co peci. O Jezu, znowu spadłem do, do zadupia miejskiego.
Mhm. Wyszłem to od razu. Trzy kile.
O, no znowu spadłem do, do jakiegoś zadupia. Daj mnie ktoś.
Ale gdzie spadłeś?
Nie wiem.
A gdzie jesteś? G weź tak się trzysta sześćdziesiąt zrób.
I tam beautiful. O, o. Już.
Rób cały czas.
Nie chce mi się.
A to cię widzę. Jesteś tak mniej więcej w środku?
Spadłem! W ogóle! Jak, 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 jakieś dziecko Neo.
Ja pierdolę. Tylko nie mów, że moim podkopem szłeś.
Nie.
A skąd wiesz?
Ja po prostu spadłem.
Już.
Ach, fajnie jest.
Hej, jaki headshot?
Zwitaśnie.
Następny.
Light normalnie się robi teraz na wszystko. Bo tę godzinę piętnasta trzydzieści pięć to... No to jeszcze myślę, że mam tak pół godziny, góra godzinę.
No a ja już następne trzy killsy zabiłem. Jak łatwo tu się kille zdobywa. Wystarczy head, mieć dobre oko i im headshoty strzeliwać. A ja do tego mam okulary, to wiesz. Ja mam ułatwienie.
No, no wiem, ale teraz tak nie nabijam, bo ja po prostu już drugi, spa drugi raz spadam do takiego miejsca.
A ja wam zrobię znak wojaka. Pokażę wam, jak trzeba zrobić znak wojaka. Ciekawy znak, chociaż tylko wojaka. Ciekawy znak, ale tylko dla wojaka, jakby ktoś chciał wiedzieć. O, to kurde, coś mi się...
Siekierę zrób.
Znak wojaka.
To jest jego przestroga. Wreszcie się wykopałem. O. O. No, no, no zaraz pewnie bułę dostanę. Ach, kurde, killa mi zabrał. O, wychyl główkę jeszcze raz, jeszcze raz podskocz.